Witamy Państwa po przerwie w programie Biznes to Ludzie, w którym dzisiaj gościmy Beatę Orłowską, a przed przerwą rozmawialiśmy o przemyśleniach liderki dotyczących romansów pracy. Także skończyliśmy na tym, że zagłębiłaś się w badania i próbujesz się do tego tematu jakoś ustawić. Na jakim etapie teraz jesteś? Podziel się z nami.
Tak, ja wcześniej podchodziłam do tematu w ten sposób, że no, to jest życie prywatne pracowników, podchodzę do niego z szacunkiem, nie wchodzę w detale, nie dyskutuję na ten temat. Jednak zdarza się tak, że nawiązany romans w pracy ma pewne konsekwencje i przenosi się, chcąc nie chcąc, na sytuacje biznesowe. Więc zaczęłam zadawać sobie pytanie, mówić o tym otwarcie, nie mówić. Gdyby się coś takiego przydarzyło, czy pracownicy powinni informować pracodawcę, czy nie powinni informować? Wniosek, do którego doszłam, to przede wszystkim taki, że tego się nie unikniemy. Wydawało się, tak jak właśnie czytałam te badania, że czasy COVID-u trochę wytępią, czy też stępią chęć pracowników do tego, żeby romanse w pracy nawiązywać, jak również bardziej popularny home office, ale okazało się, że pracownicy znaleźli inne sposoby na to, żeby taką komunikację, czy mailową, czy whatsappową, czy też przez jakiegokolwiek innego rodzaju komunikatory nawiązać. I wręcz w czasach COVID-u, być może z racji tego, że każdy z nas siedział no, trochę zamknięty w domu, chęć do takiej relacji okazała się większa niż przed covidowymi czasami. Z moich przemyśleń wynika, że należy o tym mówić i firmy muszą być na to przygotowane. Nie wydaje mi się dobrym podejściem to, żeby takich sytuacji zakazywać, no bo to tak trochę jakby życia zakazać w firmie. Takie sytuacje się przydarzają, pioruny z nieba nagle w trakcie spotkania, ktoś jest rażony, no i zdarzyło się.
Strzałą Kupidyna.
To też czasy się zmieniają. No ja pamiętam lata 90., kiedy zaczynałem swoją karierę. W firmie, w której pracowałem, był ewidentny zakaz nawiązywania relacji romantycznych, mówiąc tak oględnie. Ja tam poznałem wtedy moją przyszłą, teraz obecną żonę, ale byliśmy wtedy zmuszeni do tego, żeby któryś z nas dokonało wyboru i zmieniło firmę. Tak? W dzisiejszych czasach trochę mam wrażenie, że kulturowo wydaje się, że firmy nie powinny ingerować, że takie oficjalne zakazy są jakoś nacenzurowanym, ale nie wiem, jakie jest twoje zdanie.
W mojej ocenie szeptanie po korytarzach i tak się odbywa. Więc chyba bardziej zdrową sytuacją jest po prostu mówić o pewnych zjawiskach. I ja nie sądzę, żeby zarówno polityka, która całkowicie zakazuje romansów pracy lub też takie podejście, że no, nie widzimy, nie mówimy, niech się dzieje co chce, były słusznym rozwiązaniem. Gdzieś tam jednak to nie są łatwe tematy. Oczywiście należy się starać te tematy w jakiś sposób poukładać, a przynajmniej w taki sposób, żeby pokazać, że z punktu widzenia firmy, firma stara się, by określone sytuacje były budowane w sposób zwiększający zaufanie do firmy. Oczywiście są pozytywne, negatywne strony związków pracy i możemy tutaj sobie na pewno dużo na ten temat powiedzieć. Z badań, które przeczytałam, wynikało, że najbardziej akceptowane są związki pomiędzy peersami, ponieważ one wydają się tak, z tego samego poziomu, bo one wydają się na takie, z punktu widzenia tego romantycznego, takie najczystsze.
Czyli współpracownikami z tego samego poziomu.
Tam najwięcej jest właśnie takiego podejścia, że to jest prawdziwe uczucie. No, dużo trudniejsze są związki pomiędzy osobami, które są w hierarchii od siebie zależne lub też nie pracują ze sobą bezpośrednio, ale jednak ta hierarchia jest. No i tutaj już pojawia się temat związany z motywacją do nawiązania takiej relacji. Czy to jest motywacja finansowa, czy to jest motywacja gdzieś tam skutkująca jakimiś benefitami w pracy, czy też taka zupełnie czysta motywacja, po prostu tak się zdarzyło, ktoś się w sobie zakochał. Ja myślę, że mimo wszystko warto budować takie pozytywne podejście do tego, mając jednak na uwadze to, że bywają momenty trudne, gdzie jednak, bo tak jak też badania pokazują, świetnie wpływa związek romantyczny na relacje pomiędzy pracownikami. Im się chce bardziej pracować. Oni czują, że wtedy w tej firmie to jest naprawdę to serce. I ci inni pracownicy, którzy to obserwują, oni również czują się z tym pozytywnym uczuciem pozytywnie. Ale bywają też takie sytuacje, że nagle się czują wykluczeni, tak? Że tutaj, prawda, rozwija się taka sympatyczna, miła atmosfera między dwojgiem ludzi, a my? A my nie jesteśmy w tym ujęci.
Ja pamiętam z doświadczenia kiedyś tam historycznie. Najgorsza sytuacja jest taka, kiedy jest pracownik, który nie dowozi. My mamy problem, ale boimy się dać mu informację zwrotną, feedback, ponieważ wiemy, że pozostaje w związku romantycznym z naszym przełożonym, tak? I co zrobić?
Tak. Ja pewnie nie mam jednej idealnej recepty na to, ale uważam, że jeśli chodzi o ten etap, czy takie sytuacje, gdzie gdzieś negatywnie zaczyna się to odbijać, no to skupmy się na konkretach. I warto wtedy mieć taką politykę firmy, która mówi o tym, jesteśmy otwarci na rozmawianie o związkach naszych pracowników w pracy. Dlatego, że jeśli chowamy głowę w piasek, a przychodzą trudności, no to tak naprawdę potem trudno się o tym rozmawia. Im dalej się zabrnie w tej właśnie takiej korytarzowej rozmowie, no to każdy czeka, kto tak naprawdę pierwszy podniesie rękę i powie, ale tu tak naprawdę to chodzi o innego rodzaju sytuację. Za to jeśli chodzi o te związki, nazwijmy je hierarchiczne, no to moim zdaniem tu polityka firmy powinna być dużo ostrożniejsza. No bo tu już wchodzą benefity, które nie są dostępne ogółowi pracowników, typu podwyżki, bonusy, innego rodzaju benefity materialne. Ja jestem za tym, żeby jednak takiej zależności bezpośredniej między pracownikami, którzy są w związkach romantycznych, nie było. Ale to też nie oznacza, żeby mówić jednemu pracownikowi musisz odejść, bo to zupełnie może nie wpływać na sposób wykonywanej pracy, ale na tyle otwarte podejście, żeby usiąść razem przy stole i zastanowić się, co my z tym możemy zrobić, żeby to i dla firmy, i dla pracowników było najlepszym wyjściem.
Mhm. Czyli jasno mówimy też o rzeczach, na które nie ma zgody, tak?
Tak, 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 tak.
Czyli gdzie tam kreślimy tą linię, że nie może być żadnej, jak z tą żoną Cezara, która musi być.
Tak, i ta obawa jest, bo w tych badaniach, które czytałam, to tak jak mówiłam, prawie 80% Amerykanów jest otwartych na związki w pracy, ale jednocześnie podobny procent deklaruje, że raczej nie chciałoby o tym mówić. Więc jest ta obawa, w jaki sposób firma zareaguje na taką sytuację.
Pewnie łatwiej sobie poradzić ze związkami, które są jawne, formalne albo wręcz więzy rodzinne. Bo są duże organizacje, które mają polityki w tym zakresie, tak, że nie mogą te osoby pracować w jednym zespole, w jednym dziale, właśnie nie w podległości, no bo poświęcamy jednak pracy duży ułamek naszego życia i trudno, żeby tam nie nawiązywać tych relacji, tak? Albo nie wiem, rekomendować członka rodziny, bo mu ufamy.
No już nie mówiąc o tym, że może to jest też trochę wasza sytuacja, że w mniejszych miejscowościach, gdzie jest duża fabryka, no to w sposób naturalny będą ludzie jakoś powiązani. Może właśnie nie tym związkiem romantycznym, ale więzami krwi, czyli jakąś tam zależnością.
Tak.
Wujek, ciocia, Ta pokoleniowo się pracowało, no w kopalniach też ludzie pracowali kiedyś na Śląsku pokoleniowo i samo to w sobie było nawet takim pozytywnym doświadczeniem, że to firma jest na tyle dobrze się opiekuje pracownikami, no, albo nie mieli innego wyjścia, no ale powiedzmy trzymajmy się tej pozytywnej, że z pokolenia na pokolenie tam kolejne generacje pracują.
Dokładnie tak się wydarza, że pracują pokolenia, pracują rodziny, także no tutaj od tych tematów relacyjnych się nie ucieknie, tym bardziej, że dla mnie ogólnie zarządzanie ludźmi to jest zarządzanie relacją.
No i ten wątek pochłonął prawie całą naszą rozmowę. <laughs> Natomiast mamy zwyczaj, że na koniec chcemy inspirować naszych widzów dodatkowymi źródłami. To gdyby ktoś chciał pogłębić temat, to gdzie znaleźć te badania albo jakąś fajną, nie wiem, książkę, pozycję na ten temat, jak sobie radzić z sytuacjami nieformalnych związków w organizacji?
Ja zaprzęgłam do tematu czat GPT, także bardzo dużo naprawdę polecam użyć tego narzędzia, ponieważ on bardzo dużo opracowań na ten temat znalazł. Nie mam jednego konkretnego, jest ich naprawdę mnóstwo. Bardzo ciekawe.
Okej.
No to takie już czasy, jak widzicie Państwo, że czasami polecamy książkę, a czasami polecamy narzędzie, które robi syntezę z wielu, wielu książek. Naszą gościną dziś była Beata Orłowska. Bardzo Ci dziękujemy za wizytę w studiu, a Państwa zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków programu Biznes to Ludzie.
Dziękuję.
Do zobaczenia.